Udrażnianie głowicy w HP LaserJet DesignJet T120. Musimy wyjąć głowicę w tym celu ustawienia, zachowanie jakości obrazu. Tutaj możemy dać wyczyść głowicę drukującą, wyczyści nam głowicę drukującą, jak mamy jakieś lekkie niedodruki. My chcemy wyjąć głowicę i wyczyścić, więc musimy dać wymień głowicę drukującą. Kontynuuj. Teraz musimy wyjąć pojemniczki. Tu nam drukarka pokazuje, że najpierw musimy je wyjąć. Drukarka jest sprawna, my tylko pokażemy, jak się to robi. Nie będziemy tej głowicy czyścić, bo tak jak mówię, drukarka nam tu pokazuje informację też, co mamy robić. Otwieramy pokrywę, zamykamy tutaj. Głowica nam zaraz wyjedzie do wymiany. Teraz jak wymieniamy, łapiemy tutaj za dźwignię, podnosimy do góry i lekko wyciągamy głowicę w ten sposób. Kładziemy głowicę na papier, czyli tu mamy dyszę, musimy położyć, o ta ładnie stempluje. I teraz czyścimy w ten sposób. Nabieramy płynu do specjalnego adapterka, który Państwo u nas kupują i zakładamy na dysze, które nam nie drukują. Jak wszystkie, to wszystkie, jak na przykład tylko czarny, tak, to zakładamy sobie adapterek, idealnie pasuje, wchodzi, wciskamy i pchamy płyn, przepychamy. Tylko uważamy, płyn będzie nam wyciekał tutaj, musimy tutaj sobie jeszcze jakimś ręcznikiem przytrzymać, żeby ten płyn nam wyciekał. Ewentualnie możemy też teraz już położyć głowicę w ten sposób i sobie tutaj pchać, płyn będzie wtedy wyciekał do ręcznika. I tak możemy zrobić każdy kolor po kolei, jeżeli jest taka potrzeba. Jeżeli nie ma potrzeby, mamy na przykład niedrożny, tylko czarny, żółty, niebieski, przepychamy tylko ten kolor, który mamy niedrożny. Następnie z powrotem zakładamy głowicę. Oczywiście musimy troszeczkę odczekać, żeby głowica przeschła. Najlepiej zakładamy tą głowicę, zamykamy sobie pokrywę, otwieramy klapkę do tuszy, zakładamy po kolei wszystkie tusze, zamykamy.
Drukarka nam tutaj jeszcze wyświetla, ale już jest gotowa. Ok. Teraz głowica się wyrównuje, dlatego że ją wymieniliśmy, będzie się wyrównywać.
Drukarka wydrukowała nam teraz stronę kalibracji. Możliwe, że ta strona w naszym wypadku po wyczyszczeniu będzie blada albo gdzieś tam będą prześwity, bo będzie jeszcze płyn w głowicy, więc możemy sobie włożyć papier tutaj. Z powrotem wejdziemy i wejdziemy po czyszczeniu w tą stronę ustawień, później zachowaj jakość obrazu i teraz wyczyść głowicę drukującą. Naciskamy, drukarka nam wyczyści głowicę i następnie prawdopodobnie wydrukuje wydruk testowy po czyszczeniu głowicy. Jak będzie w porządku, to jest w porządku. Jeżeli nie jest w porządku, to następnie robimy wyczyść głowicę drukującą. Naciskamy wyczyść głowicę drukującą, drukarka wtedy wyczyści i wydrukuje test. Powinno już być wszystko w porządku. Dziękuję. Link do zakupu zestawu pod filmem. Zapraszam. Dziękuję.